Do skoków, do lotów czas się poderwać. Kierunek Niżny Tagił. Za tydzień wielkie otwarcie sezonu Pucharu Świata. Kolejne ekipy odkrywają karty. O prognozach na najbliższe miesiące, o najważniejszych celach w cyklu Okiem redakcji Mateusz Leleń. Zwykle o tej porze przyzwyczailiśmy się do tego, że raportujemy, ile to śniegu dowieziono na skocznię Adama Małysza w Wiśle, jak te ratraki mkną po jej zeskoku, jak to wszystko przebiega, jeżeli chodzi o przygotowania. W tym roku jest inaczej.
Jest inaczej. Rzeczywiście te ostatnie lata to Wisła, wcześniej Klingenthal, czyli inaugurację Pucharu Świata w środku Europy. Jeszcze wcześniej, myślę, to co pamiętamy najlepiej, czyli Kuusamo, gdzie wiało, gdzie akurat śniegu było dużo, ale te problemy z pogodą i tak wychodziły na pierwszy plan, zawody przekładane. Tym razem zmiana. Skoczkowie pojadą aż za Ural, Rosja, Niżny Tagił, tam zostanie zainaugurowany czterdziesty trzeci sezon Pucharu Świata.
Co w tym sezonie najważniejsze? W sezonie olimpijskim, nomen omen, wiadomo, igrzyska.
Tak, ale nie tylko. No, sezon niezwykle bogaty. Oczywiście na przełomie roku siedemdziesiąty turniej czterech skoczni. Do tego Mistrzostwa Świata w lotach. Sam sezon długi, potrwa do dwudziestego siódmego marca. No i my nie możemy zapomnieć także o rywalizacji na polskich skoczniach. Wisła w grudniu w tym roku, także nieco później. No i styczeń oczywiście zawody w Zakopanem, ale igrzyska. To, o czym wspomniałeś, te igrzyska są dla skoczków niczym święta, bo tak o nich mówi Kamil Stoch. Posłuchajmy.
Ostatnio ktoś, ktoś właśnie powiedział mi taką jedną rzecz, że no, że teraz sezon, że igrzyska, ojejku, ale będziecie mieli teraz trudno, że, że ten. Ja mówię, że właśnie wcale nie, że to, to, to nie można tego traktować jako trudności, tylko jako coś super, coś wspaniałego. To tak jak ze świętami, prawda? Przygotowujemy się do świąt. E, niby jest dużo pracy, niby jest dużo przygotowań, ale jednak jak już te święta są, to się nimi cieszymy.
A Kamil Stoch plus Igrzyska Olimpijskie, wiadomo co się równa. Równa się coś dobrego.
Oj tak, coś nawet bardzo dobrego. Ale cele na ten sezon to nie tylko Igrzyska Olimpijskie. Postanowiliśmy wskazać takie trzy wyzwania w nadchodzącym sezonie dla rakiety z zębu, jak o Kamilu się mówi. I na początek Puchar Świata. On ma zwycięstw, jak wiemy, trzydzieści dziewięć. Rok temu z trzydziestu sześciu atakował, licznik zatrzymał się na trzydziestu dziewięciu. Tyle samo ma Adam Małysz. Zatem ta jedna wiktoria wywindowałaby Stocha na pierwsze miejsce wśród polskich skoczków.
Przy czym Adam Małysz, jak zaznacza, nie ma nic przeciwko temu.
O tak, Adam to wielokrotnie podkreśla, że przecież niech to zwycięstwo już nawet nadejdzie, bo on niekiedy mówi, że ma dosyć tych kolejnych pytań. Ale nie tylko. Mistrzostwa świata w lotach.
Tego medalu Kamil Stoch jeszcze nie ma w swojej bogatej kolekcji, przebogatej.
Tak, i ten medal zamknąłby tą wyliczankę. To byłby ostatni skalp, którego Stoch nie ma. No bo był mistrzem świata, mistrzem olimpijskim. Do tego triumfował w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, wygrał turniej czterech skoczni, nawet w tej wersji szlemowej. No i brakuje tylko Mistrzostwa Świata w lotach. W tym sezonie ta impreza w Vikersund na skoczni, gdzie on już wygrywał.
Nie tylko Kamilem Stochem nasza kadra stoi, jak wiemy, no mamy też innych mistrzów świata.
Oczywiście Piotr Żyła. Piotr Żyła, który myślę w humorze bardzo dobrym już na początku sezonu. No i posłuchajmy, co powiedział Filipowi Czyżanowskiemu.
A słyszałeś, że na tej skoczni Zhangjiakou, z tej skoczni, ze szczytu ponoć można zobaczyć zarys muru chińskiego?
No nie, nie wiem właśnie, ale słyszałem, że tam jest centrum handlowe u góry, także, także dobrze. <laughs>
Rozumiem, że centrum handlowe ważniejsze od muru chińskiego, który ma tysiąc lat.
No wiesz, no, centrum handlowe jest blisko, a mur, no to jak mówisz, że można zobaczyć, no to tam i tak nie zajdę, nie? <laughs> Chyba, chyba, ch- chyba, że mnie wyrzucą z wioski, no to wtedy nie, gdzieś się trzeba będzie podziać. <laughs>
Piotr Żyła ma swój punkt widzenia, do tego nas przyzwyczaił.
Tak, ale myślę, że te igrzyska, no to on jedzie jednak tam nie tylko po to, żeby iść do centrum handlowego, no bo bogata kariera, ale medalu Igrzysk Olimpijskich nie ma. W Pjongczangu nie załapał się do drużyny. Tam był taki gorszy moment w jego karierze. Myślę, że teraz będzie bardzo mocno nastawiony na to, żeby w Pekinie po ten krążek sięgnąć.
Bardziej, że próby przedolimpijskiej jeszcze nie było. Może to potęguje loteryjność całej olimpijskiej rywalizacji. Co ty na to?
Być może, ale przede wszystkim Piotr Żyła to zawodnik, który potrafi doskonale przygotować się do tych pojedynczych konkursów. On jest w ogóle dziewiątym najstarszym zawodnikiem, który ma prawo startu w Pucharze Świata, zatem to już jest weteran, nie bójmy się tego słowa. I myślę, że on będzie w stanie się doskonale przygotować do startu na igrzyskach, podobnie Dawid Kubacki.
Duże szanse daje się Piotrowi Żyle, no ale oczywiście nie zapominamy o Dawidzie Kubackim i o czwartego do drużyny to pewnie za chwilę cię zapytam.
Tak, a wracając do Dawida, no dochodziły takie głosy do nas z Courchevel. Tam było zgrupowanie polskich skoczków, dość długo tam skakali na dużej skoczni i podobno Kubacki był tym, który był w najwyższej dyspozycji, a zatem liczymy na kolejną dobrą zimę.
Praca, praca, praca to jest taki słow, to jest takie zdanie klucz, jeżeli chodzi o, o Dawida Kubackiego, a ten czwarty do drużyny, słuchaj.
No, myślę, że to będzie refren, który będzie powracał. Będziemy siadali co tydzień i mówili, a kto tym czwartym do drużyny. Na ten moment uważam, że największe szanse mają Klemens Murańka, a także Jakub Wolny. Andrzej Stękała, tu widzimy skład Polaków na zawody w Niżnym Tagile. Andrzej Stękała to jest to nazwisko, które wzbudziło gdzieś tam w mediach społecznościowych pewne kontrowersje, bo Stękała dopiero piętnasty w Mistrzostwach Polski. Do tego bóle pleców, o których się mówi w jego przypadku. Ale ja uważam, że Michał Doleżal, który uważa tego zawodnika za swojego żołnierza, chciał mu dać szansę na początku sezonu, nie chciał go gdzieś spychać do Pucharu Kontynentalnego, chciał, żeby on zaczął w elicie.
Tym bardziej, że w ubiegłym sezonie okresowo Andrzej Stękała był tym, który trzymał poziom, na przykład w Zakopanem. Jemu bardzo kibicowaliśmy tam. Niewiele brakowało, w końcu udało się to podium osiągnąć.
Tak, to był jego czas, ale teraz rywale napierają. Też pamiętamy niedawne Mistrzostwa Polski. Idzie ta młodzież, rozwija się, bo Jan Habdas, osiemnastolatek, wyskoczył szósty w Mistrzostwach Polski. Dzisiaj jeszcze nadmienię pierwsze zawody na śniegu w tym sezonie F I S Cup, czwarte miejsce polskiego juniora. Niezły start.
Niezły start i niezłe prognozy. Mateusz Leleń, bardzo dziękuję.
Dziękuję.